Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy. Wiara maleńka, wiara łatwa do zagubienia, wiara, która się wysypuje z rąk, wiara, która może wyrosnąć na wielkie, rozłożyste drzewo. Chcielibyśmy mieć wiarę jak kamień milowy. Chcielibyśmy mieć wiarę jak granitowa góra. Tymczasem nawet takiej jak ziarnko gorczycy nie mamy. Godzimy się nieustannie na tą kruchość, godzimy się nieustannie na to przyjmowanie rzeczy drobnych, bo wierzymy, że z tych drobnych rodzą się wielkie i święte, przekraczające wszelkie nasze wyobrażenia. Do zobaczenia jutro.